Głupie to ćwiczenie, Rafał. Daj mi jakieś zamienniki.
Spierdalaj. Martwy ciąg jest świetnym ćwiczeniem, jednak nie ma ćwiczeń niezastąpionych, więc jeżeli nie podoba Ci się z jakiegoś punktu, z jakiegoś powodu to ćwiczenie, to zaraz Ci powiemy, co zrobić, żeby było dobrze, a żeby tego martwego ciągu nie robić.
Od czego zaczniemy?
Od tego, że nie robimy martwego ciągu, czyli sztangę musimy wywalić. Dobra, pytanie jest takie, dlaczego nie chcesz robić martwego ciągu? Bo coś Cię boli, czy bo po prostu nie lubisz tego ćwiczenia?
No bo na przykład y, mi się znudziło. Robię powiedzmy od dziesięciu lat, codziennie robię martwy ciąg i już mam dość.
Okej, dobra. Dobra. Czy chciałbyś coś, co wyceluje Ci w podobne grupy mięśniowe, czy po prostu będzie celowało w podobny ruch?
W podobny ruch.
Dobra, w podobny ruch. To, to tak chyba się pamięta, że robiliśmy zerchera.
Mhm.
To zróbmy zerchera z martwego punktu. W takim razie wchodzisz do przykucu słoweńskiego, chwytasz sobie sztangę, tak jak sobie omawialiśmy wcześniej w filmie do zercherka. Ciach i wykonujesz z tego przysiad. Hop. Ok. Ciach. Hop. Hop. I góra. Dobra. Teraz, jak tutaj masz praktycznie bez żadnego ciężaru, nie będziesz czuł jakiejś specjalnej różnicy między tym a zwykłym zercherkiem.
Mhm.
Także moja propozycja, dokładamy słynne <laughs> pięćdziesiąt kilogramów Szmeksego. I teraz wykonaj ruch w taki sposób, że powiem, tu jest start, tu jest stop. To nie jest tak, że wiesz, robisz tu przystanek, tylko tu się zatrzymasz, tu robisz brace, tu się dopinasz, poprawiasz sylwetkę, idziesz góra, dół,
Okej. Okay. To nie ma być martwy punkt, tylko mam się po prostu zatrzymać. Że nie odkładać sztangi.
Nie odkładasz, tak. Czyli nie robimy powiedzmy takiego pin squata, tylko robimy dead stop, czyli mówiąc inaczej Anderson squat. Ciach, ok, wejdź sobie trochę głębiej, wyprostuj się tam trochę bardziej. O, hop, ciach. I znowu odłóż, tak żeby sztanga oparła się na tym. Ciach, o, i teraz znowu budujesz napięcie na nowo i wstajesz. O, dokładnie tak, to jest to. Tutaj mamy ruch, który bardzo będzie podobny do martwego ciągu, bo musisz generować napięcie od samego dołu, nie? Czyli nie jest tak, że ty raz się usztywnisz i po prostu tylko robisz pit stopa tutaj, tylko za każdym razem jest znowu od zera z brace, dopięcie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajnie ci przeora plecy, bardzo fajnie nauczyć się dopinać, a dodatkowo jeszcze będziesz pracował na dużo większym zakresie dla czwórki, bo musisz po prostu zejść do głębszego przysiadu, nie?
Mhm. Okej. A co myślisz, bo też widziałem, że niektórzy robią zerchery dosłownie z ziemi.
Mm, Okej, fajne, fajne ćwiczenie, tylko tutaj do tego ćwiczenia musisz być przygotowany, to znaczy musisz być i mobilny, i stabilny naraz.
Na zaokrąglonych plecach.
To znaczy, że jeżeli na przykład ja jestem trójboistą, ja jak się tutaj zegnę w odcinku lędźwiowym, to zobaczę, że ja tutaj praktycznie jestem zaspawany, nie? Po prostu taka specyfika sportu, że tam mój Kręgosłup w odcinku lędźwiowym nie za bardzo tej ruchomości ma.
Mhm.
I komuś takiemu, który, wiesz, nie dysponuje pełną mobilnością kręgosłupa, nie powiedziałbym, żeby coś takiego robił, ale powiedzmy, że jesteś trochę zdrowszym atletą niż ja, to śmiało, czemu nie?
Okej.
Pilnować tylko, żeby w tym ćwiczeniu tutaj e, rzeczywiście kontrolować ruch. Pamiętajcie, że nie ma czegoś takiego jak niezdrowy ruch, jednakże są ruchy, do których wasze ciało może nie być jeszcze przygotowane. Widziałeś strongmanów, jak wciągają wielgachne kule, nie?
No tak.
Nic im nie jest. A później pan Janek weźmie, podniesie, wiesz, dwadzieścia kilo z podłogi i coś tam mu strzeli w plecach. No to dlatego, że po prostu nie był przygotowany do takiego ruchu. Także e, gradacja ciężaru, stopniowa progresja ciężaru, tutaj load management jak najbardziej, powoli idziemy do góry, nie rzucać się na ciężar, że jest tylko dlatego, że jest lekki, bo to może jakąś kontuzją, e, kontuzję powodować. No i to też pamiętajmy, że takie techniki strongmańskie też mają pewne wzorce techniczne, nie? To, to nie jest tak, że oni po prostu się rzucają na tą kulę i szarpią, tylko to jednak jest czasami wyższa szkoła jazdy, nie?
Okej. Mhm.
Ale takie e, odlifty, to taka stara szkoła dźwigania, jak najbardziej super.
Okej.
Sprawia, że jeżeli to dobrze robisz, to jesteś kontuzjoodporny, także jak najbardziej.
Okej, to jakie inne ćwiczenie e, zamiast Zerchera jako zamiennik martwego ciągu?
E, dobra, chcemy tym razem dalej celować w ruch, czy chcemy celować w ciało?
Możemy celować w, w mięśnie po prostu.
Dobra, chcemy swingi, topka, po prostu, jak dla mnie jedno z lepszych ćwiczeń. Potrzebujemy ketla.
Mam ketla, co mam zrobić?
pięćdziesiąt kilo standardowe dla Szmeksego.
Tak.
E, teraz tak, swingi to jest troszkę bardziej zaawansowany ruch, bo tutaj będziemy pracować na dynamice, będziemy pracować na wahadle, także trzeba będzie zgrać parę rzeczy. E, co musisz pamiętać, że chcesz, no jak już zresztą powiedziałem, chcesz zrobić z siebie i z tego ketla chcesz zrobić wahadło tutaj, nie? Gdzie motorem napędowym będzie biodro, które będzie jakby wypychać tego swinga, e, ketla i w momencie, kiedy on będzie wracał, to się będziesz cały pochylać i w momencie tutaj, kiedy się odbije, później znowu ciach, nadajesz mu pęd i e, robisz to znowu biodrem.
Mhm. Okej. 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 Okej.
Robiłeś kiedyś swingi w ogóle?
Tak.
Dobra, okej, to dawaj, ja zobaczę, jak to będzie wyglądało.
Dobra.
W międzyczasie będę tutaj się
E, tu jeszcze tylko właśnie mam pytanie, czy podnosić tego ketla do, e, aż będzie ręka równolegle z ziemią, czy po prostu tyle, ile biodro wypchnie?
Tyle biodrowych.
Okej.
To jest ćwiczenie na pośladki, pamiętaj, więc chcesz tutaj po prostu, żeby pośladek zrobił cały ruch. Ciach. Okej, dobra, teraz tak. Nie pracujesz mi tu kolanami, idziesz tylko i wyłącznie na tym, żeby ketel cię pociągnął do tyłu.
Okej.
Zrobimy tak, chcesz ketlem dotknąć z tyłu mojej ręki, dobra? Więc musisz się pochylić. No, no jak będziesz robił swinga, dawaj, hop, pchaj. Jeszcze bardziej w tył troszkę, jeszcze w tył. O, to jest to. Ciach, hop, hop. Szykuj trochę łopatki, znaczy wypchnij trochę klatki, bo kończysz ruchem tu, chciałbym, żebyś skończył ruch tutaj.
Okej. Okej. Okej.
Czyli łopatka, oś obrotu cały czas jest w jednym miejscu, ciach, nie ma czegoś takiego, że nam tu się unosi do góry, klatka w górze, pam, i to, hop, hop.
Okej. Okej.
Mhm. Tu, do tyłu ketla, jeszcze do tyłu. Jeszcze trochę bardziej. O, to jest to. Hop, hop.
Hop, dobra, odłóż. I teraz tak, jeszcze drobna uwaga. Pod, jak chcesz wyrzucić ketla, to wychodzisz mi tu trochę kolan do przodu. Zrób tak, żeby to kolana, można powiedzieć, były w przestrzeni w jednym miejscu i wszystko to było pchnięcie dynamiczne.
Okej.
Tutaj wiesz, jak z boku patrzysz, wszystko z pośladka, nie? Jednocześnie wskazówka też dla oglądających, tu wszystko spięte, jakbyście w planku byli. Także tutaj stabilizacja centralna mega istotna w tym ćwiczeniu. I znowu, chcesz głęboko wsadzić ketla między nogi daleko, ciach i pośladek. Biodro ma pchnąć, biodrem pchnij. O, biodrem pchnij, tak to jest to. Biodrem. Tutaj pilnujesz łopatek i biodro pcha. Super. Genialne ćwiczenie, jeżeli chodzi o ćwiczenie na pośladki, dla mnie topka. Trzeba tutaj pilnować tylko tego, żeby to rzeczywiście biodro pchało ruch, a nie tu, że ketel wam ucieknie i wy gdzieś się tu prostujecie dopiero i ciągniecie rękami, bo wszystko będzie wchodziło w mięśnie naramienne, a nie w pośladki. Mam jeszcze jedno fajne ćwiczenie, zamiennik, też na pośladki.
Okej.
Wszyscy nienawidzą Bułgarów, więc dam Ci świetne ćwiczenie, które jest bardzo podobne.
<laughs> Więc zrobiłem Bułgary.
<laughs> Zrobię Bułgary, dam Ci świetne ćwiczenie, które jest podobne do Bułgarów, ale nie jest Bułgarami, jest przyjemniejsze do, wyko- do wykonania, a też zajebiście po prostu targetuje tyłek. Superman lądował albo jakiś inny rost, to ląduje w takiej pozycji zawsze, nie?
Okej.
Żeby przywalić pięścią ziemię koniecznie, bo tu musi wszystko popękać i musi być fajny efekt, nie? Także to pozycję, to ćwiczenie nazywa się Super Hero Landing. Zaczynamy albo kończymy w takiej pozycji, całość ciała opierasz na tej nodze wykrocznej i później po prostu robisz wyprost biodra z mega dużego zgięcia, bo jak sobie zobaczycie, jak to z boku wygląda, to tutaj zgięcie w biodrze jest naprawdę bardzo duże. Wszystko wykonuje, całą pracę wykonuje ta noga wykroczna. Ręka koniecznie w pięść, żebyś lepiej wyglądał, rozumiesz, nie?
Dobrze. I prawa ręka, prawa noga?
Yy, tak, idziemy, tu. Czyli prawa ręka, lewa noga.
Czy na odwrót?
Czyli tu idziesz do bat... O, dokładnie to. Pamiętasz, praca stopą? Nie jest tak męczące jak Bułgary, gwarantuję wam, ale dupa fajnie pracuje, nie?
Mhm. Ławki nie potrzeba też.
No, no jest dużo, dużo przyjemniejsze, a mało znane ćwiczenie.
Fajne.
Pilnujcie tylko, że jak jesteście w tej pozycji tutaj dolnej, to żeby biodro nie było odkręcone tak, tylko jakby odpychacie się od tej nogi tutaj, tak, żeby kolce biodrowe patrzyły mniej więcej w jedną stronę. Czyli idziemy do takiej pozycji, a nie do takiej pozycji, a nie do takiej. To będzie dosyć istotne, bo tutaj w tym momencie przywodziciel będzie, nie będzie tak rozciągnięty i generalnie stabilizacja na nodze będzie trochę inaczej wyglądała. Także ta pozycja jest tutaj troszkę korzystniejsza. Zresztą tak jak dwuboiści kończą nożyce, to też wkręcają tutaj biodro, a nigdy nie kończą w takiej pozycji. Także bierzmy przykład z tych, którzy robią to najlepiej.
Mam nadzieję, że ten film się podobał. Dużo osób właśnie nie lubi e, martwego ciągu albo nie chce po prostu robić z jakiegoś powodu. Także możecie właśnie wypróbować jedno z tych trzech alternatyw. E, bardzo fajne. Jedna, której w ogóle nie znałem. Także dziękuję. Będę miał nowe ćwiczenie.
Proszę bardzo.
do, do swojego programu. Mam nadzieję, że Wy również. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zasubskrybujcie pana Rafała z Podsztangi i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.